Cześć, witam Was w Zante Park. Hotel położony na Zakynthos w Laganas, koło Laganas, właściwie do głównej ulicy, tam z klubami jest około 700-800 metrów, zależy którą stroną się idzie, czy od plaży, czy też od drugiej strony. No, hotel przeznaczony raczej chociażby przez położenie dla osób, które lubią takie nocne życie, plaża piaszczysta w Laganas. Bardzo ładna, chociaż lipiec, sierpień, jak wiecie, w Laganas przypływają żółwie caretta caretta, więc od czasu do czasu po prostu zamykają tą plażę, przynajmniej częściowo, jak żółwie składają jaja. Dobrze, mały hotel, około tam 120 pokoi, składa się z głównego budynku, plus po drugiej stronie ulicy jest drugi, ale tam jest tylko i wyłącznie jakby noclegownia. Czyli same pokoje, są tam jakieś małe baseniki, ale nic więcej, przynajmniej tego nie widziałem. Tutaj mamy dwa baseny, jeden głębszy, taki infinity, restauracja, śniadania od 7 do 10, lunche, tam normalnie, kolacje oczywiście, ale na kolację nie jest wymagany strój formalny, czyli można troszeczkę luźniej, tak, <laughs> czyli krótkie spodenki, klapeczki, t-shirt, bo to akurat tutaj zaobserwowałem. Na pewno hotel przeznaczony jest dla osób, które lubią Laganas, bo Laganas jest określony jako mała Ibiza Zakynthosu. Tu się naprawdę życie nocne toczy, szczególnie w lipcu i w sierpniu, tak może można powiedzieć do połowy września. Zaczyna się od czerwca. Dużo klubów, dużo restauracji, tawern, sklepików, no takie po prostu życie nocne. Oczywiście hotel pięciogwiazdkowy posiada formułę all inclusive, bar jest czynny do 23, od 10. Także spokojnie tutaj można spożywać trunki lokalne. Za trunki importowane należy płacić. Jeżeli chodzi o pokoje, pokoje są standardowe, przynajmniej takie dostępne, ale też są pokoje z basenami, czyli tak zwane swim up, są suity, ale to już oczywiście inna sprawa, trzeba za nie dopłacać. Dosyć duży, standardowy. Jedyną rzeczą, która mnie zaskoczyła, to jest płatny safe w hotelu pięciogwiazdkowym, 20 euro za tydzień. Poza tym na recepcji, jak się meldujecie, trzeba zostawić kaucję 50 euro, która zostaje wypłacana po wyjeździe. W pokojach macie ręczniki kąpielowe, plażowe i to chyba o to chodzi. Również są szlafroki. Hotel też posiada spa.
i część plażową, ale niestety jestem pod koniec pobytu i niestety nie mogę Wam tego pokazać. No i oczywiście zdjęcia z drona są niedostępne, ponieważ hotel znajduje się 4 km od lotniska. Dobra, zapraszam na to, co udało mi się nagrać i do zobaczenia.